Cześć! Z tej strony Smart Pro i dzisiaj, słuchajcie, jak widzicie, jesteśmy nie w Squad Busters, tylko w Brawl Stars. Jeżeli chodzi o Squad Busters, to nie skończyłem z tą grą, jakby co. <laughs> Pograłem trochę i powiem wam, że ta gra jest co, jak się dalej gra, to już się lepiej trochę zna tą grę i myślę, że jeszcze odcinki będą z tej gry powstawać na pewno. Dlatego możecie tam już być przyczajeni, jak lubicie też Squad Busters, to możecie u mnie na kanale to podpatrzeć. No a cóż, a my dzisiaj się zajmiemy tym, że będziemy dzisiaj sobie otwierać, słuchajcie, jak widzicie tutaj 105 rzeczy z karnetu, czyli cały karnet, jak tutaj widzicie. Tak jak zawsze w sumie, na końcu sezonu, bo dokładnie za... Nie wiem, czy to liczyć jako 3 albo 4, chyba ja liczę zawsze jako 4 te 19 godzin jeszcze, tylko... Nie no dobrze, chyba tak też można, także za 4 dni się właśnie ten karnet skończy. No to wiecie, wiadomo, trzeba by było zrobić jakiś opening na sam koniec. Specjalnie trzymałem na odcinek. I cóż, i jeszcze jedna rzecz. Dzisiaj też, jak pamiętacie, albo wiecie, jest w sklepie właśnie wiadomo kto. Pamiętacie, jak było z Kitem? Kita nie kupowałem w Early Accessie. Ale na tym odcinku jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie. Być może widzicie już po tytule, czy to zrobiłem, czy nie. Pewnie się domyślacie, co będę chciał zrobić tutaj. Jeszcze zobaczymy, ale na razie się zajmiemy tym otwieraniem. Otwieranie jest z tego odcinka najważniejsze. Także cóż, zaczniemy sobie od czego sobie zaczniemy? Od pierwszego poziomu. Także mi znowu ten karnet oczywiście trochę mi da to konta. Już mam pewnie, tak, już mam maksimum błyskotek do zdobycia. Mam, o, emotka jajka, taka Curse. Mamy Star Chopsa, oczywiście rzadki. O, i mamy te kredyty. Kredyty oczywiście też odbierzemy. Chyba że... Dobra, nie, na razie nie będę tych kredytów odbierał, bo właśnie wiadomo z tym Draco o co chodzi. I jeszcze nie wiem, jeszcze się podczas tego odcinka będę się zastanawiał, także wszystko jest jeszcze w drodze, <laughs> mógłbym tak powiedzieć. No i cóż, i mamy tutaj kolejny, jak ja to mówię, na jajka jabłko, bo te Brawl Starsowe jajka wyglądają jak takie trochę jabłko, tylko że zniekształcone, ale nie wiem, może jestem jakiś dziwny. Dobra, kredytów nie odbieramy. Rzadki. Gemsony oczywiście. Gemsów tutaj będzie trochę, bo już miałem 100. Trzymałem z poprzedniego karnetu. To teraz jak tam jeszcze przybędzie, to będzie jeszcze więcej.
Więcej. Będzie jeszcze więcej. <laughs> Dobra, mamy już 10. poziom za nami. Teraz lecimy z 11. Jest na razie, no, nuda. Bo na razie nic się takiego nie dzieje. O! Epicki. Z epickiego emotka... Nie, to jest spray do Squeaka, taki dziwny jakiś. Mamy kolejne 2000 monet. Star Chops, epicki znowu. <laughs> 6 do epickich i emotka do Daryla. Mamy tutaj kolejną odznakę oczywiście. Mamy Star Dropa. Rzadkiego, Rares. Oczywiście. Kolejne gemosy. Dobra. Kolejny Star Chops. O! Mityk, mój mityk. O! Ale mityk ci powiem. Taki mityk, że żem się nie pozbierał. Dobra, 20 poziom za nami. Kolejny spray teraz. Star Drop w ręce pewnie Godzilli, bo ten sezon jest o Godzilli. W łapie Godzilli. Dobra, Star Chops, oczywiście nic nie było. Kolejny Star Chops. O! Znowu mityczny. Ten karnet jest jakiś dziwny, bo mi się wydaje, że w tym karnecie są jakieś pobustowane nagrody. Ale nie wiem. Nie wiem, słuchajcie. Dobra. Mamy bardzo rares. Kolejny Star Chops. Super rare. Kolejne gemsy. Oj, oj, oj. To jest po prostu za dużo, jak na te karnety, tych rzeczy, nie? To jest po prostu jakiś kers. Tego wszystkiego jest tyle podawane, ale mi się wydaje, że lepsza jest ta zmiana na te karnety niż tamte, co były. To w tamtych było tak mało rzeczy w ogóle totalnie. Może trochę zmiana na minus, jeżeli chodzi o karnety o gemy, za gemy, bo to było akurat fajne. Jak ktoś sobie uzbierał za darmo, to mógł sobie któryś sezon kupić właśnie za gemy, ale teraz niestety to usunęli. I teraz niestety tylko za prawdziwą walutę możemy to kupić, także taka trochę zmiana na minus według mnie, bo też tak kiedyś korzystałem. No ale no widzicie, jak to jest teraz. Ale dobra, mamy kolejne 2000 pieniędzy. Kolejny Star Troops Rare. Taka emotka ziejąca ogniem teraz. Kolejny Star Chops. Rzadki oczywiście. Kolejne klejnociki. Też klejnotów jest 230. <laughs> Nie wiem komu się to... Nie wiem komu się to tak chciało dawać tych klejnotów tyle, bo czekajcie, to jest w ogóle... No teraz sobie nie zobaczę podsumowania karnetu, ale tam coś było, że chyba 150 jest w całym karnecie. Jak się weźmie tę opcję z karnetem tym płatnym. Także no powiem wam, że trochę dużo tego jest.
Dwa karnety i macie 300 gemów. Także to jest takie curse trochę. Także dobra. Kolejny Star Chops. Oczywiście rare. <laughs> Kolejne te pieniądze. O! Taka Godzilla, wam powiem, taka jakaś zawinięta jak ślimak, ale nie będę tutaj <laughs> podpowiadał swoich namysłów. I tak w ogóle ta muzyka, która była w poprzednim sezonie, wiem, że niektórzy mogą już to znać, bo pewnie oglądali film Godzilli, bo właśnie to jest to nawiązanie, to jest ta sama muzyka, jaka była w filmie Godzilli. Także właśnie ja tego nie oglądałem, bo właśnie Godzilli nie oglądałem. Ale poprzez Brawl Stars się właśnie tym zainteresowałem i właśnie zobaczyłem, że to jest ta sama muzyka wsadzona do Brawl Stars, nie? Także niektórym się to będzie kojarzyć, to musimy odebrać kryty, bo jest skin. Niektórym się to będzie kojarzyć z tym, z Brawl Starsami, jak nie oglądali wcześniej filmu Godzilli. No, niestety tak jest w niektórych momentach. Ale mamy jasnego mechanika Ghidoraha. Powiem wam, że bardzo kers nazwa. O, jeszcze była emotka, przesunąłem ją. Dobra, mam kolejnego. Teraz jest jakiś czarny, czarny bardziej. Też Ghidorah. Też emotka była. O, i teraz mamy to. Czyli mamy takiego zwykłego, podstawowego. Mechanik Ghidorah, oczywiście. O, i mamy jeszcze odznakę gracza. Taką. I mamy, słuchajcie, tutaj tytuł jeszcze. Gojira, Goira, Gojira. Nie wiem, jak to się czyta, słuchajcie, ale zrobię oczywiście screen jak zawsze. Nie wiem, słuchajcie, jak to się wymawia. No i mamy gwarantowanego tego właśnie legendarnego Star Chopsa, który teraz sobie otworzymy właśnie i... O! Miła niespodzianka wam powiem. Także tak, mamy nowego... Ja za bardzo też Barleyem tak też nie gram, ale może się przydać. Także taki do kolekcji, także zobaczymy. I zostały nam tutaj jeszcze 3 star dropy tylko. W tym sezonie jakoś za długo też nie, za dużo też nie grałem, bo jak widzicie po misjach, tu mi się parę zrobiło z karnetu. No ale jak widzicie, parę misji tutaj zostało do zrobienia. Może to jeszcze zdążę zrobić jednego typu misję. Typu na przykład na solo jest 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 misji jest na solo, 5 misji jest na duo, także te misje mogę na przykład zrobić, jak są za to samą rzecz do zrobienia. No i cóż, <laughs> co my teraz z tym wszystkim zrobimy? Najpierw słuchajcie może... A, w ogóle jestem Championship.
Challenge. I właśnie... <laughs> Jakby to powiedzieć, ja widzicie, nawet ani razu jeszcze to nie zagrałem, bo to po prostu... Ja już nie mam siły do tego challenge'u. Zawsze albo przegrałem na... Gdzie to było? Tutaj pomiędzy knockoutem, no pomiędzy czwartym a piątym etapem zawsze tutaj przegrywam, albo od razu na samym końcu. Także nigdy ani razu jeszcze nie wygrałem tego challenge'u, bo jest po prostu no trudny. Jest po prostu trudny do przejścia, bo jest dużo wyszkolonych graczy, którzy tam grają. Mamy tego naszego klonowego Barleya. No i co? I teraz się zastanawiam właśnie nad wiadomo czym. Czy to jest... <laughs> Czy to jest dobra opcja? Czyśmy połączyli dwa odcinki, takie oddzielne, co bym normalnie zrobił ze sobą. Czy w ogóle to robić? Nie wiem, słuchajcie, dobra, może... Dobra. Może nie będę tego żałował, ale zobaczymy, uwaga. I tak jestem przygotowany jakby co. A tutaj mi się coś jeszcze coś świeci. Nie wiem, co to jest. A, do Maisie. Ten gadżet tu trafiliśmy. No i dobra. No i jednak to spróbujemy zrobić. <laughs> Także cóż, dajcie mi chwilkę i zaraz się widzimy. Okej, jest. <laughs> Teraz tak, czy ja zrobiłem błąd, czy ja nie zrobiłem tego błędu? Bo, no tak, jakby to powiedzieć, Draco jest dobrym zadymiarzem. Może nie lepszym od Kita, bo Kit jak wychodził to był bardzo curse, ale Draco też trochę dorównuje Kitowi. No i mamy też opis tutaj niego. Pędzący na grzbiecie dmuchanego smoka i strzelający fajerwerkami Draco gwarantuje imponujący finał każdego wieczoru. Grając na gitarze elektrycznej i ziejąc ogniem, ten artysta podbije serca widowni. Taki ma właśnie tutaj swój opis. 11 to już jest legendarny zadymiarz, jak widzicie. Także trochę już tego się nazbierało. Mamy jeszcze spray. I mamy tutaj jeszcze te rzeczy do odebrania. Ja sobie tego nie będę Halo, to było... Aha, chyba wiem, o co chodzi. Bo widzicie, mam ponad licznik błyskotek. A to było wcześniej 5000, teraz jest tylko 1500 złota. Także jak będę chciał odebrać błyskotki, to będę do siódmego dnia, albo nawet po siódmym dniu też, zużyć te błyskotki, żeby dostać te 5000. Także jak widzicie, jest tutaj bardzo taki ciekawy układ. No i dobra.
Gdzie jest ten nasz rozrabiaka? Różowy rozrabiaka. Ten, kto wie, kto wie, ale no chyba raczej nikt nie wie. Bo to było z dawnych czasów mojego kanału. Ale dobra. Mamy go. I tak, mamy wystarczająco wszystkiego, żeby go ulepszyć tutaj sobie. Możemy sobie tutaj spray. A, spray już się ustawił, dobra. No i dobra. Zróbmy to. Tak, 10. moc może. 10. moc. I tak, tutaj mamy... Nie powiem co. Zamknij swoją jadaczkę. <laughs> Cios podbródkowy. Ponadto następne dźgnięcie lancą. Jaką lancą? A że gitary chyba. Wyrzuca wrogów w powietrze na krótki czas. Liczba punktów życia Draco nie spadnie poniżej. Najpierw sobie oczywiście wybierzemy te giry. <laughs> Teraz do mojego tutaj kolegi Misioslawka zapraszam też na jego kanał. Wie, o co chodzi z girami. <laughs> Jeżeli oczywiście ten odcinek ogląda. Ale dobra, mamy jeszcze... Draco nie ma specjalnego wyposażenia w ogóle. Także mi się wydaje, że tarcza to jest podstawa i mi się wydaje, że weźmiemy jeszcze sobie... Co sobie weźmiemy? Weźmiemy sobie to, że szybciej się regenerował. I mamy jeszcze Star Powery, czyli co 5 sekund następne dźgnięcie lancu czyni wrogów podatnymi na trafienie. Podatni wrogowie ponoszą 35% więcej obrażeń przez 5 sekund. Aha. Smocze solo przyzywa... Jakie smocze solo? Przywraca teraz 2612 punktów życia po aktywacji. Chyba mi się wydaje, że to jest jego ult, smocze solo, tak? Tak, super atak smocze solo. Dobrze trafiłem. Ale mi się wydaje, że mimo wszystko to jest lepsze. Ten Star Power z połączeniu z... Z którym? <laughs> Pytanie zagwozdka za 500 tysięcy punktów. Liczba punktów nie spadnie? Czy wyrzuca ich? Wyrzuca w powietrze. Nie wiem, czy to jest jakiś curse. Także mi się wydaje, że ostatni żywy jest lepszy gadżet. Także jak widzicie, mamy go. Tutaj proszę, Draco w całej okazałości wymaksowany. Gra na gitarce. No i co? I zagram sobie tutaj solo. Weźmiemy sobie jeszcze oczywiście tutaj zmienimy portret. Ja zawsze jak wchodzi nowy zadymiarz, to na chwilę sobie zmieniam tło. Tak będzie idealnie pasować. No i dobra. I słuchajcie, zagramy, spróbujemy, jak on się tutaj wpasowuje w te klimaty. No i cóż. Też w ogóle chciałem coś wymyślić, jeżeli chodzi o live z Brawl Starsów.
Ale niestety będę musiał jeszcze bardziej kminić. Bo niestety to, co kminiłem wcześniej, jednak nie wyszło. <laughs> Także będę musiał jeszcze raz trochę bardziej pokminić. Ale to jeszcze zobaczymy. Live na razie nie są mi aż tak potrzebne. Dobrze, że mógł odcinki chociaż robić z Brawl Starsów. To jest bardzo dobre. Dobra, i jak widzicie, Draco jest na razie dobry. Na tych wszystkich botów. Bo nie ukrywam, to są na razie boty. O, możemy spalić Bula moim smokiem. Chodź tu. Chodź, jak cię zaraz dziabnę, to zobaczysz, co będzie. O, widzisz? Spalę cię. Bój się. <laughs> Buka bacie. Chodź tu. W tej chwili. I zauważyłem, że jak się dalej, jak się odbije od samej końcówki wroga, to więcej życia mu zadajesz. Widzicie? 2000 i nagle 5000. Także to trzeba też Draco taką samą końcówkę i jego ataku strzelać. O, tak jak widzicie ten koniec tego, to tam właśnie trzeba strzelać tym, żeby był jak największy damage z tego. No i dobra. Gdzie jest nasz ostatni tutaj oponent? O! Sam się zabił <laughs> chyba. Już nie ten, już nie chciał raczej walczyć z tym, z Drakiem. No i dobra. Jak widzicie, mi się tutaj cały czas robił misję. Ja oczywiście, ja i moje 27 tysięcy podwojaczy żetonów, tak. Była jakaś taka oferta za chyba 40 tysięcy tego podwajaczy i chyba to było za 50 coś gemów. No i oczywiście ja to wziąłem się na to. <laughs> No to była nawet dosyć dobra oferta. To starczy na pół roku, jak nie cały rok dla mnie. Także to jest akurat spoko. No i dobra. Czy ten Draco jest taki fajny na razie? Na razie jest fajny. Takie jak zawsze pytanie zadaję sobie w odcinkach i wam mówię. Popatrzymy jeszcze troszkę, pogramy nim, żeby zobaczyć, czy tam się coś dzieje na górze. Ale pogramy jeszcze nim, zobaczyć, czy on tutaj jeszcze coś się z nim zmieni w stosunku do normalnych graczy, a pomiędzy botami. Także właśnie to mnie najbardziej tutaj ciekawi w tej grze. No i dobra. Ten, oho, powraca nagle. O, i widzicie, i ten gadżet robi tak, że nie może nam nikt obrażeń zadać. Coś takiego jak gadżet Lou, tylko że możemy się ruszać i atakować normalnie, tylko że no wiadomo, tamten był mityczny Lou, a Draco jest legendarny, także mimo wszystko ma mocniejszy gadżet, nie? O, i <laughs> Spooky Ghost. Lecimy na Spooky Ghosta, patrz. Smokiem go tam dawaj, nie? Tam jakieś kers rzeczy, o. Proszę, tak się gra. <laughs> No powiem wam, że jakby to powiedzieć, jeszcze raz sobie zagramy, zobaczymy, jak nam wylosuje normalnych graczy, to wtedy będziemy mogli się przekonać. Chyba że nie, to po prostu tak myślałem. <laughs> Tak myślałem właśnie.
No także cóż. Chyba sobie raczej nie przetestujemy. Tak w stosunku... <clears throat> Tak w stosunku do normalnych graczy. No ale no trudno. Jeszcze się sam przekonam później. Jak chcecie się też na samej własnej skórze przekonać, to też możecie to właśnie zrobić. Czyli właśnie zakupić tego Draco. Jak tam chcecie. Także tak. Ja oczywiście zawsze robię takie odcinki z Early Accessów, żeby wam po prostu pokazać przedwcześnie, jak to wszystko działa. Wiadomo, mógłbym jeszcze z tych, właśnie mógłbym, jeszcze właśnie nie mógłbym, ale za niedługo bym mógł na przykład pokazać jeszcze, jeszcze, jeszcze przedpremierowo, czyli poprzez Supercellowe deweloperskie konto. Tylko że do tego jeszcze trochę droga jest, no i zobaczymy, jak to będzie. No cóż, a my jak widzicie tutaj, o, epicki Star Drop jeszcze na koniec. No i cóż, ja byłem Smart Pro, <laughs> mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście wiecie, co robić. No i cóż, i my się widzimy w dalszych odcinkach. Pa, pa!